Siemano, z tej strony Slime YouTube i to jest kolejny odcinek z serii Slime Pack. W sumie już drugi, sezon drugi, tak. I dlaczego mam skina Steve'a? Bo internetu nie ma, to oczywiste jest. No i patrzcie, jakie ładne jeziorko tutaj mamy. Coś z nim chciałem zrobić, ale nie wiem co. Jak się chwilę na nie popatrzę, to jest tak ładne, że nie wiem. Może pójdziemy do cave'a jakiegoś. No, do cave'a pójdziemy. Wezmę tylko pochodnie. I może żelazo. I idziemy do cave'a. Możemy znaleźć jakieś żelazo czy coś. O, tu idziemy. Czekajcie. Robimy sobie checkpointa, że wyjście z cave'a. <coughs> Dobra. Uranium. Uranium trochę mam chyba. O, brąz. Aha, to jest do tego, do robienia. To jest ten Industrial Craft chyba. Broni chyba się z tego... Nie wiem, czy da robić, czy nie. Ale coś się na pewno da robić. I sorki, że nie mam skina. Dlatego, bo nie ma internetu. Przynajmniej u mnie. U was może być. Bo ja to w sobotę nagrywam i w sobotę chyba się pojawi ten odcinek. Nie wiem. Wiem, pójdziemy na pustynię. O, tam widzę swój spawn. Widzicie, bonusowa skrzynka. Mój spawn tam był. O.
Ale fajne. <coughs> Dobra. Wow. O ja cię. Idziemy tam? Oczywiście. A założę sobie te budki. Idziemy. Idziemy sobie. Może będę miał trochę lagi. Bo to przez tą wielką strukturę mogą być trochę. Ale nic złego się nie stanie. O Jezu! Umie biegać! Zabije nas! Nie, nie. Gonią nas. Nie, nie musimy używać. Nie musimy przynajmniej, bo nas nie zabiją. Zaraz obejdziemy tą pustynię jakoś. A backpacka musimy sobie zrobić. I upiec pork chopy. O, 200 kratek uciekliśmy od domu naszego. To jest nieskończone chyba te płetwy. No, nieskończone jest. Ale to ładnie wygląda. <clears throat> No, tak sobie zrobię. I płyniemy. Czekajcie.
Okej, tak. Teraz zwiększę FPS-y. Okej. Domek! No właśnie. Sorki, mam katar. Ale mam plan też. Mam dużo materiałów i zaczniemy budować podstawę naszego ładnego domku. Zaczniemy od piwnicy. Znaczy, zrobimy taką dziurę w ziemi i to będzie piwnica, tam będziemy dekorować ładnie i będzie jakiś domek z tego wyjdzie. No w sumie jakiś domek z tego wyjdzie. Już sobie wyobrażam nasz domek. <coughs> Czekajcie. Wezmę trochę dirtu i tutaj wszystko trzeba rozwalić. Dobra. Tak, au. Okej. Czekajcie, ten odgłos mnie wkurza. Jak ja głupie. To coś, co mnie zabiło. Nie lubię go.
<clears throat> Jeszcze mi kilof zgubiło, no. Pięknie. Dobra. Te mody są ekstremalne czasami. Dobra. Teraz robimy <clears throat> dołek, żeby tam zmieściła się piwnica. Słuchajcie, ten domek nie będzie super duży. Oj, tutaj trzeba. Dobra, już możemy kopać łopatą. Ups. Dobra. Trochę za daleko poruszyliśmy się, <clears throat> ale no tak, rzeczywiście trochę za daleko, musimy tutaj to zamurować i robimy w tą stronę. No. <clears throat> Okej, tu już mamy wykopane. Nasz domek będzie krok po kroku robiony. Dlatego no, to jest taki mały troll. No to będzie takie tajne przejście do naszej bazy, tylko gdzie ona ma drzwi? A tu. To już nie potrzebujemy mieć nic, tylko po prostu takie coś. Dobra, 72 wykopany, czyli możemy jeszcze stak i 3, stak i chyba 11 wykopać. Teraz 30 ileś możemy wykopać.
Dobrze. Teraz zrobimy sobie <clears throat> łopatę. I użyjemy do tego iron ingot. Jezu. Trzeba łopatę mieć. <coughs> Sorka za mój kaszel. Ale ten odcinek w sumie będzie budowlany. Będziemy budować tutaj. Schowamy trochę tego dirtu. No dobrze nam idzie. Teraz możemy zacząć robić ściany. Oczywiście ta piwnica będzie trochę niższa. Okej. No może będzie ładnie to wyglądało. Aha, oczywiście ja mam skina, tylko że internetu nie mam. Dlatego też trochę mniej FPS-ów. Mam jednego moda, który tylko potrzebuje internet, żeby działał. Nie wiem, jaki to jest. <clears throat> Ale jakiś na pewno. No, to może na razie być taka piwnica. Czym podłogę wyłożymy? To nie jest problem jakiś. Teraz zrobimy schodki. W sumie nie z tego schodki, tylko z tego schodki.
Dobra, musimy zrobić o tak schodki. I to tak. Dobrze. Kamienia nazbieram poza odcinkiem. <coughs> Bo kamieniem nie należy się martwić. Okej. No. Teraz może jeszcze wyjdziemy stąd. I tak. O. No. Okej. Zrobimy jeszcze ostatnie już. O, uran znalazłem. Dobra, ten filmik już ma 17 minut. To zaraz skończymy na... Aj. Okej. <clears throat> Zdziwiłeś mnie trochę, Minecrafcie. Ale nieraz widziałem taki bug. Może ściągnę jeszcze modę na Slime Packer Elemental Creepers mod. Możliwe, że pojawi się na paczce. No, pojawi się na paczce. Elemental Creepers mod jest bardzo fajny, bardzo znany i może i się przyda na pewno już. Dobra, wykopiemy tu. I teraz jeszcze tu.
Okej. Tak. I tak. O, to jest nasza piwnica, jeszcze nie dokończona oczywiście. <clears throat> To jest nasze wejście do tajnej bazy. A to jest nasze wyjście, dobra. Już się może pożegnamy. Aha, i tutaj będzie z kamienia. No to będzie jakby taki domek ze wioski. Ale dobra. Komentujcie, subskrybujcie. Sorki, że skina nie miałem dzisiaj, bo internetu nie było. Ale to raczej nie moja wina. No to cześć, czołem. No. I cześć, czołem i pa.